Siema, dzisiaj poradnik, jak korzystać z SodaStream. Tak, mamy taką butelkę. Odkręcamy ją w ten oto sposób. Tak, wsadzamy pod zlew. Chwila, trzeba ustawić. O, odkręcamy wodę. Tak się telepie. Musi się nalać do tej linii. O, za dużo. Tak. Teraz bierzemy tą butelkę. Wsadzamy tu. Zamykamy. Tak. I klikamy guzik. Otwieramy powoli, żeby nie wyjebało wody. Tak. Teraz bierzemy jakiś sobie syropik. Przykład 7 Up. Odkręcamy go. Mamy taką miarkę. Tu są w środku takie kreseczki. Lejemy. No trochę już tego mało. Nawet do kreski nie dobiła, ale nieważne. Wlewamy do środka. Tak. Zakręcamy butelkę. Obracamy. I gotowe. I można się napić. No. No i proszę bardzo. I świeżutki 7 Upik. No. No i gotowe, nie? Dobra.